Widzowie, a było tak dobrze. Ja, czekajcie, ja mogę wam dać komentarz? O! O! Wysłałem to wam gdzieś. Wysłałem, widzowie, wam. Czy lubicie święta? I wysłałem chyba. A, nic mnie nie ominęło, widzę. Widzę, że nic mnie nie ominęło. Ej, słaby dzisiaj admin abuse. Jak to już koniec, to ja się na samym zawiodłem. Nie gra, że Monomo nie grał. Monomo nie grał? Nie, chyba nie grał. Myślałem, że on gra. Niepotrzebny mi pa- pakramamat, pakramamat. Ej, widzowie, a co na to powiecie, że wbił do jednego youtubera i mu i go okradł, tylko sobie brainroty przeniosę. Przeniosę sobie brainroty i idziemy okraść youtubera, który ma chyba spaghetti toaletti i Los Spaghettis. I inne dobre e, brainroty. Tylko sobie przyniosę brainroty wszystkie, te na, wszystkie. O, widzowie, piszcie, czy lubicie święta. A ty, Wojtek, lubisz święta?
Tralalita tralala.
Lubisz święta? Czekaj, czy Wojtek lubi święta? Ej, lubisz święta? Okej, dzięki, okej, dzięki, że odpowiedziałeś. Okej, to dzięki, że odpowiedziałeś. Dobra, quesadilla, później no my present.
Dobra, nam mało zostało na górze, tylko No My Present nam został. No My Present i te, i te dwa dmuchańce. Kradnę No My Present. I, i ostatnie dwa mi, trzy, no trzy mi zostały. Wezmę Guerrero Digital, bo będą mi potrzebne. Triplito Tralaleritos. Mam nawet z efektem strawberry i gold. Tak jakby strawberry elefant. No prawie strawberry elefant. I kradnę wojownika tego cyfrowego. Dobra, sprzedam Grancello Spirincello i wezmę kogoś fajniejszego. The Los Tralaleritos. Ej, podoba ci się? Ej, patrz. Ej, patrz, podoba ci się? Gdziekolwiek jesteś, patrz, podobają ci się? Ej, fajne mam. Fajne mam. Ja idę okraść youtubera, widzowie. Ja idę youtubera okraść. On się nie gra? Eee, o jest Borysu. Nie gra. Już się znudziło mu? Okej, dzięki, że mega fajna. Mi też się podoba. Jo. Czemu? Czemu mi pokazuje, że nie mam żadnych prywatnych serwerów? Prywa... A nie są, jak nie są w tym projekcie? A, bo to jest chodzenie z psem jakieś wziąłem. To jest Steal a Brainrot. Okej, to jesteśmy my. Ten Glibert jakiś tam. Jest! Dołączam, dołączam! Na szczęście nie mam żadnego brainrota w bazie i go okradniemy. Oby on się nie ruszał, był A F K. Błagam. Oby był A F K.
E, spaghetti toaletti on ma!
Giraffa celeste.
On ma spaghetti toaletti normalnie. Spaghetti toaletti! Widzicie? Nie! Kurczę, na spaghetti toaletti miał.
Lucky.
Ajajaj. Miałbym spaghetti toaletti. Glajbert High! Ten Glajberta okradniemy. Burmistrza.
Lucky Block.
Wygląda jak prezydent jakiś. Jakie brainroty! O, siema pisze. Eee, gram z Aleksym. Ale tu nie ma Aleksego. Ej, czekajcie, ej, ciekawe, czy da mi jakiegoś brainrota. Ja zapomniałem, że to jest kolega Alexa. Brainrota cztery M. Co to jest za brainrot? No nie wiem, a kto pokaż? Ona? Ta Cikreteira? Oj.
Treno struzzo Tung tremila.
Dobre on ma rzeczy. Jakie on ma rzeczy kozackie. Wow. Czekaj. Los Quesadillas. Okej. Los Quesadillas. Yo! A, ale jesteś bogaty. I fajne masz rzeczy. Ile ty masz kasy? osiem. dwadzieścia jeden B. Piernikowy. Oj, pewnie on jest rzadki jakiś. I dam ci Kreteirę. Wziąć, nie?
Cicleteira bicicleteira.
Mogę? Mogę, prawda?
Ale już był event. Już chyba był, już był event. Nie no, już był event. Przecież. Steal a Brainrot. Za godzinę? A, to, to mnie nie, będzie, mnie nie będzie. Dobra, ja się loguję na moje inne konto. Dobra, no to ja już będę chyba leciał. E, też będę chyba leciał, nie? Na inne serwery. Już chyba na inne serwery będę leciał. Panie Glajber. Ha? Wszystko! On mi chce dać wszystko! O, wow! Wszystkie brainroty! Tak lubię. Ale co tak lubisz? Tak lubię. Ale co lubisz? Shifta. A, okej. A święta, okej. Co ty mnie oglądasz? Przecież ty nie lubisz Steal a Brainrot. Przecież ty nie, przecież ty nie lubisz Steal a Brainrot. Czemu ty mnie oglądasz? Dziwne. Czekaj, zaraz zobaczę, tylko, tylko na razie ci Kreteirę sobie wezmę. Przełożę na inne konto. Czekaj, zaraz zobaczę. Ej, tego się nie spodzie... tego się nie spodziewałem, że ty oglądasz live ze Steal a Brainrot.
Co jutro? Kuba, jutro robimy? Dobra, jutro zrobimy rytuał. A czekaj, już patrzę, co napisałeś. Okej, ja idę dalej kraść, okradać. Jeden gość miał spaghetti toaletti. Glajbert jest. Ej, to twój znajomy, tak? Ten kolega z klasy, tak? Glajbert to jest twój kolega z klasy? A, okej. Okay. Wbijam do kogoś. Okraść. Co? Wojtek do mnie napisał jeszcze jeden. Ja nie mam brainrotów przecież. Mm, okradać!
Santa Hotspot.
Okradać! Udało się! Udało się! Udało się! To nara! Ole go okradłem! Jak go okradłem! Gdzie te moje konto? Te drugie. Muszę dołączyć na nie. Tu jest! I oby mi live'a nie wyrzuciło. Internet, że mi nie wyrzuciło. Nie, nie wyrzuci. Dobra. Ukradłem Santa pod hotspota, którego sobie przenoszę. Nowy track, nowy przelot. Mój styl kameleon. Nowy track, nowy przelot. Dobra, kradnę Santa pod spota, którego ukradłem. Dobra. Okej. Idziemy dalej okradać. Ja już ukra- okra- ukradłem ci Kreteirę i Santa pod spo- hotspota. I dzisiaj mam szczęście. Ale ja mam dzisiaj szczęście.
O, już nie gra. Glajbert. Sernik pospolity. E, mis... Dobra, to dołączę chyba do mister Banany. A, jak nie mam uprawnień? Mam uprawnienia. E, to go dodać? Tego Glajberta, hi. To dodać go? To dodać go? Glajberta? To go dodam może. Nie, czekaj. Jest nazwa użytkownika skopiowana. Dobra, to go dodam. I to mu powiedz, że ja go dodam. Że już go dodaję. Tylko że ja grałam z moim bratem ciotecznym, to tylko powiedz, żeby, żeby się nie okradali. Dobra, dzięki. Jest. Dodany. Jeszcze Wojtkowi napiszę.
Treno Struzzo Turbo tremila.
A czemu? Za co ban? Już ban? Od razu? Co? Co jest? Jest Glajbert. Dzień dobry, panie Glajbercie. Tylko nie pogryźcie się, chłopaki. Chłopaki, tylko się mnie, mi tu nie pogryźcie. Nie pogryźcie się tylko.
Cze- którego ty masz rebi? On ma rebirfa? On ma rebirfa jedenastego. On ma tak dobre rzeczy. O jest... Jo, ja nie wiedziałem, że on jest taki bogaty.
Lucky Block.
Co, gdzie? Secret Lucky Block? Jaki secret, jaki Lucky Block? Tu nie ma żadnego Lucky Blocka. O, spin! Radioactive. Proszę, bomba! Bo mi brakuje bomby do pięknego slapa. Yy, to ja mu coś napiszę. Nie, dobra, ja chyba już kończę. Nie no, koniec eventu to już chyba koniec live'a. Nie, dobra, ja już chyba kończę. Ej, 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 ej. Czy ty mi chcesz ba- balerinę Lolo ukraść? Nie, nie, nie kradnę. A okej. Okej, dobra, dobra. Ja raz zepsułem sprężynki. Może jeszcze raz mi się uda. Ja nie zepsułem. Aj, nie, nie udało mi się tym razem zepsuć sprężynek. Dobra, widzowie, to byłby już chyba koniec live'a. Czekaj tylko. Mamy coś do powiedzenia, czy nie? Dobra, pa.